Lepiej być dupkiem niż miłym facetem.
No nie, no to jest w ogóle totalna bzdura. Ja wiem, że tam jak się poczyta te komentarze, ja też jak na TikToku wrzucam jakieś filmy na temat relacji, co tam jest, że ci bad boye, no to tak mają lepiej, bo ten porządny facet to tak nie ma. Jest pewna grupa kobiet, która lubi facetów z problemami. Która lubi mężczyzn, którzy pokazują swoją siłę nie w taki <laughs> sposób, w jaki powinni, bo to jest raczej brak siły, ale są to pewne takie mechanizmy i pewne wzorce wyuczone. I są pewne kobiety, które z osobami przemocowymi, agresywnymi, wulgarnymi kojarzą relacje, bo też często tak, bo na przykład były w takich domach wychowywane, gdzie był ktoś, jakiś rodzic przemocowy, ojciec lub matka, gdzie po prostu jest bardzo silne skojarzenie u nich relacji, miłości i przemocy.
Są do tego przyzwyczajone.
I to będą osoby, które z automatu się zainteresują kimś, kto właśnie prezentuje takie zachowania. Ale pamiętajmy o tym, że jest duża część, o której się mniej mówi, <laughs> duża część ludzi, którzy mają bezpieczny styl przywiązania.